Witam Was serdecznie, nazywam się Michał Płonka, jestem redaktorem naczelnym portalu mlodymalbork.pl. Jutro portal obchodzi drugie urodziny. Bardzo się cieszymy, że już przez 2 lata możemy dla Was pisać. Działamy społecznie oczywiście i serdecznie zapraszamy Was do współtworzenia naszego portalu. Jeżeli chcecie zostać w przyszłości dziennikarzami, jeżeli jesteście fotografami, jeżeli lubicie pisać, śpiewać, tańczyć, robić cokolwiek, zapraszamy do współtworzenia malborskiego portalu młodzieżowego. Ponieważ mamy już drugie urodziny, trzeba się troszkę rozwijać. Niedługo odpalimy również młodyelbląg.pl. To będzie bliźniacza strona Młodego Malborka. Obie strony będą wchodzić w grupę młodyportal.pl. Dlatego jeżeli macie znajomych również w Elblągu, którzy mogliby z nami współtworzyć ten portal, to również zachęćcie ich do tego. Ja ze swojej strony dziękuję Wam za te 2 lata, że od tamtej pory jesteście z nami. Mam nadzieję, że dalej będziecie, mimo tego, że czasami no niestety nie jesteśmy tak do końca aktualni, jak o sobie mówimy. Wynika to właśnie z tego, że no, robimy wszystko społecznie i czasami po prostu brakuje nam rąk do pracy. Robimy tyle, ile możemy, na ile czas nam pozwoli. Mam nadzieję, że po tym nagraniu, mam nadzieję, że z okazji drugich urodzin znajdą się osoby chętne, które będą nas wspomagać, które będą z nami ten portal współtworzyć. Tak więc jeszcze raz serdecznie zapraszam na www.mlodymalbork.pl. Do zobaczenia.